Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znowu Rexnar i wracamy do Dragon Age Początek. Zanim jeszcze zacznę kontynuować fabułę, powiem wam co nieco o modach, które zainstalowałem. Tak, zmodowałem Dragon Age odrobinkę i mody są następujące. Lepszy wygląd Morrigan i pewnej postaci kobiecej, która dołączy później. Miały one jednak twarz trochę jak facet. Zaraz zobaczycie, jak Morrigan się poprawiło. Respek, czyli że będę mógł zresetować statystyki postaci, co zaraz uczynię. Nie chciałem jej robić na dwie bronie, ale ją zrobię, ponieważ zainstalowałem też dodatkowego moda, co będzie wyglądać trochę dziwnie i śmiesznie dla was, ale jest to naprawdę fajny mod, który w końcu pozwala grać tą postacią jak należy. A chodzi mi tutaj o Łotrzyka. Łotrzyka na dwie bronie nie opłacało się za bardzo robić, bo był on zbyt wolny, żeby cokolwiek móc tak naprawdę w walce zdziałać. Teraz to będzie, mówię, wyglądać trochę śmiesznie, bo będą te animacje dwa razy szybsze, ale nie ma czegoś takiego, że coś za coś, o. Od tego szukałem słowa. Ponieważ będzie dwa razy szybciej bił, ale o połowę mniejsze obrażenia, co i tak się przełoży na korzyść dla mnie. Więc biorę sobie zaklęty sztylet w jedną łapkę, bo to dwa sztylety się najbardziej opłaca, i Darmisu, który jest identyczny jak zwykły sztylet, ale jednak wygląda jak elficki. Troszkę lepiej. I zaraz zresetujemy sobie. Najpierw pokażę wam, jak wygląda Morrigan.
Musicie porozmawiać z matką i odejść.
Aktualnie.
Macie po drodze armię mrocznych pomiotów i im wcześniej wyruszycie, tym lepiej.
O cokolwiek ją zapytam, dlaczego twoja matka chce mnie widzieć.
Nie wiem. Rzadko mówi mi o swoich planach.
No, i teraz już wygląda jak należy. Także dziękuję za pomoc.
Cóż, proszę bardzo. Choć większość zrobiła matka. Ze mnie żadna uzdrowicielka.
Pójdę już.
Zostanę tu i przygotuję coś do jedzenia.
Okej, nie ma problemu. Także Morrigan wygląda dużo lepiej, ale nie przedłużając, kontynuujemy fabułę. Zostaliśmy uratowani przez matkę Morrigan i niestety człowiek, który miał armią wejść w odpowiednim momencie, okazał się zdrajcą i przegraliśmy wojnę. A przynajmniej bitwę jedną.
Widzisz? Oto i twój towarzysz, szary strażnik. Za bardzo się martwisz, młodzieńcze.
Ty żyjesz! Byłem pewien, że jesteś martwy.
No żyję. Dzięki matce Morrigan.
To wydaje się nierealne. Gdyby nie matka Morrigan, leżelibyśmy martwi na szczycie tej wieży.
Nie mów o mnie tak, jakby mnie tu nie było, chłopcze.
Nie chciałem. Ale jak mamy cię nazywać? Nie powiedziałaś nam, jak ci na imię.
Imiona są ładne, ale bezużyteczne. Hasyndzi nazywają mnie Flemeth. Powinno wystarczyć.
Ta Flemeth? Flemeth z legend? Daveth miał rację. Jesteś wiedźmą z głuszy, prawda?
A jakie to ma znaczenie? Znam odrobinę magii, wy także z niej korzystaliście, prawda?
To akurat prawda. <laughs> Nie zapytam ją o opcję trzecią, bo się obrazi, że stara. Także... Dlaczego właściwie nas ocaliłaś?
Cóż, nie możemy pozwolić, by wszyscy szarzy strażnicy zginęli jednocześnie, prawda? Ktoś musi zająć się mrocznymi pomiotami. Obowiązkiem szarej straży zawsze było jednoczyć wszystkich przeciwko pladze. A może coś się zmieniło, kiedy akurat nie patrzyłam?
Ha, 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 ha. Za sprawą Loghaina tym ziemią daleko od zjednoczenia.
To nie ma żadnego sensu. Dlaczego zrobił coś takiego?
I to jest dobre pytanie. W ludzkich sercach skrywają się cienie mroczniejsze od jakiejkolwiek skażonej istoty. Być może sądzi, że plaga jest armią, którą uda mu się oszukać. Być może nie zdaje sobie sprawy, że prawdziwym zagrożeniem jest zło, które za nią stoi.
Arcydemon.
Czym właściwie jest ten arcydemon?
Mówią, że dawno temu Stwórca wtrącił bogów starożytnego imperium Tevinter do lochów, znajdujących się głęboko pod powierzchnią ziemi. Tam usnęli. Arcydemon to przebudzony dawny Bóg, zarażony przez mroczne pomioty. Wierz mi lub nie, ale historia głosi, że jest przerażającą, nieśmiertelną istotą. A tylko głupcy ignorują historię.
Dobra, w takim razie Flemeth, czy pomożesz nam walczyć z plagą?
Ja? Ja jestem tylko starą kobietą, która mieszka w głuszy. Nic nie wiem na temat plagi i mrocznych pomiotów.
Ta jasne.
Cóż, niezależnie od tego, czy Loghain rzeczywiście jest szalony, uważa najwyraźniej, że mroczne pomioty nie stanowią wielkiego zagrożenia. Musimy ostrzec wszystkich, że tak nie jest.
A niby kto ci uwierzy? Chyba że przekonasz samego Loghaina.
On zdradził właśnie swego króla. Gdyby Arl Eamon wiedział o tym, co Loghain zrobił w Ostagarze, pierwszy zażądałby jego egzekucji.
Arl Eamon, czyli kto to jest jego ojciec? Nie wiem, zapytam.
Tak przypuszczam. Arla Eamona nie było w Ostagarze. Wciąż ma swoich ludzi. I był wujem Cailana. Znam go. To dobry człowiek, szanowany przez zjazd możnych. Oczywiście, moglibyśmy udać się do Redcliffe i poprosić go o pomoc.
Pamiętaj, że Loghain także był niby człowiekiem honoru.
Arl nigdy nie zrobiłby tego, co uczynił Teyrn Loghain. Zbyt dobrze go znam. Wciąż nie jestem pewien, czy pomoc Arla Eamona okazałaby się wystarczająca. Przecież nie zdołałby sam pokonać całej hordy mrocznych pomiotów.
No ale są jeszcze inni sprzymierzeńcy, do których moglibyśmy się zwrócić.
Oczywiście. Traktaty. Szara Straż może domagać się pomocy ze strony krasnoludów, elfów, magów i w wielu innych miejscach. Zobowiązali się pomagać nam w czasie plagi.
Może jestem już stara, ale krasnoludy, elfy, magowie, ten Arl Eamon i wszyscy inni? Wydaje mi się, że to cała armia.
Co innego możemy zrobić? Udać się do Redcliffe oraz w pozostałe miejsca, no i zgromadzić armię.
Czemu nie? Czyż nie tym właśnie zajmuje się Szara Straż?
A więc jesteście gotowi? Gotowi, by zostać szarymi strażnikami?
Mnie wystarczy, jeżeli pozostanę przy życiu.
Jeśli się zastanowić, to rzeczywiście byłoby całkiem miłe.
No.
No, cóż, nie oczekujcie, że wszystko za was zrobię. Mogę wam jednak zaoferować coś jeszcze.
Zupa już kipi, droga matko. Będziemy mieli na obiedzie dwóch gości, czy nie?
Szarzy strażnicy wkrótce ruszają, dziewczyno. A ty razem z nimi.
Co za szkoda. Że co?
Słyszałaś mnie. Kiedy ostatnio sprawdzałam, nie byłaś głucha.
Ha. <laughs> Matka teraz chce swoją córkę oddać nam. Morrigan na pewno nam się przyda, ale jeżeli nie zechce do nas dołączyć.
Przyda wam się jej magia. Co więcej, zna głuszę i wie, jak ominąć hordę pomiotów.
Czy ja nie mam nic do powiedzenia?
Przecież od lat rwałaś się do opuszczenia głuszy. A jeśli chodzi o was, potraktujcie to jako zapłatę za uratowanie życia.
Dobra, weźmiemy ją ze sobą.
Nie chcemy zaglądać w zęby darowanemu koniowi, lecz czy nie przysporzy nam to problemów? Poza głuszą będzie magiem odstępcą.
Jeśli nie lubisz pomocy zbuntowanych magów, młodzieńcze, może powinnam cię była zostawić na tej wieży?
Zrozumiałem aluzję.
Matko, nie tak to sobie wyobrażałam. Przecież nie jestem gotowa.
Musisz się przygotować. Ci dwaj sami muszą zjednoczyć Ferelden przeciwko pomiotom. Oni cię potrzebują, Morrigan. Bez ciebie z pewnością poniosą klęskę i wszystkich nas pochłonie plaga. Nawet mnie.
Ja rozumiem.
A wy, strażnicy, rozumiecie? Daję wam to, co dla mnie najcenniejsze. Robię to dlatego, że musi wam się udać.
Rozumiem. Albo może z nami nie stanie się jej krzywda.
Tylko wezmę swoje rzeczy, jeśli pozwolicie.
Jestem do waszej dyspozycji, szarzy strażnicy. Za pierwszy cel proponuję obrać wioskę na północ od Głuszy. To niedaleko i znajdziecie tam to, czego potrzebujecie. Jeśli jednak wolisz, mogę być milczącym przewodnikiem. Wybór należy do ciebie.
Nie no, mów co masz na myśli.
Ha, ha, ha! Jeszcze tego pożałujesz.
Droga, kochana matko, jak to miło z twojej strony, że mnie wygnałaś. Będę ciepło wspominać tę chwilę.
Cóż, zawsze mówiłam, że jeśli się chce coś zrobić, to trzeba to zrobić samemu.
Ja tylko... Czy naprawdę chcesz ją zabrać dlatego, że tak mówi jej matka?
Nie no, przyda nam się każda pomoc.
Chyba masz rację. Szarzy strażnicy zawsze zdobywali sojuszników, gdzie tylko mogli.
Jak to miło z twojej strony.
Dobra, ruszajmy w dalszą drogę.
Żegnaj, matko. Nie zapomnij o gotującym się gulaszu, nie chciałabym wracać do spalonej chaty.
Ha! Już prędzej zobaczysz, jak plaga zalewa całą okolicę razem z moją chatą.
Ja chciałam tylko...
Tak, wiem. Baw się dobrze, skarbie.
Okej. Dostaliśmy tutaj jakieś punkty, jak nas lubią te postaci. Morrigan ma 7. poziom już. Ma ważenie potów. Także jej nie będziemy resetować, ona ma bardzo fajne tutaj umiejętności. Za to zresetuję Alistara i zresetuję swoją postać.
To znowu.
Pokażę wam, jak to wygląda i zrobię małe cięcie. Resetujemy u Kruka. Jest nowa postać, która się pojawia zawsze w obozie takim jakby. I z nim rozmawiamy. Także jest tutaj fiolka przywiązana do nogi ptaka i spróbuję ją zabrać. I zebrałem. I mamy potkę respecjalizacji. Jak to wygląda? Macie zwykły po prostu flakonik z jakąś tam, nie wiem, jakąś tam substancją i która niby kasuje wspomnienia. Także chcę i proszę bardzo. Moja postać jest wyczyszczona. Także robię małe cięcie, zresetuję statystyki i pokażę wam, co zrobiłem. Okej, jestem. A więc wracając do was, już wam pokazuję, jak rozlokowałem moje statystyki. Jeżeli chodzi o Terona, ma on teraz bardzo dużo w zręczność dane. Trochę tak w siłę, żeby móc nosić średni pancerz, chociaż dla łotrzyka w sumie lekki byłby spoko, no ale zostawmy jak jest.
Magia, siła woli to jest niezbyt potrzebne, spryt troszkę dałem, bo skuteczność talentów łotrzyka dla wielu umiejętności, przebicie pancerza i tak dalej. Jednak najlepsza jest zręczność. Dzięki temu modowi ze zręczności największe profity idą do walki wręcz dwoma brońmi. Jeżeli chodzi o Alistaira. Ma on teraz więcej siły, zręczności mniej więcej tyle samo, dopakowałem mu w kondycję, odjąłem trochę z siły woli. Dlaczego odjąłem siły woli? A dlatego, że Alistair nie jest już templariuszem. Dopiero na siódmym, normalnie ma jeden punkt już, ale po resecie nie można mu dać. Dopiero na 7 i 14 poziomie, tak jakby, czyli traci, można powiedzieć, jeden punkt. No ale nieważne. Dostał wielką siłę, dostał dokładne ciosy, drwinę, żeby móc ściągać i wszystko w broni tarcza. Normalnie miał jeszcze chyba trochę dane w broń dwuręczną, ale to jest niepotrzebne dla Alistaira. Chcę zrobić full tanka. Oczywiście wyszkolenie bojowe mu się przyda. I teraz założymy mu to, czego nie mógł założyć, czyli lepszą tarczę i pancerz kolczy, który jest ciężką zbroją. Nie dostanie bonusu od niej i się zastanawiam właśnie, czy to jest dobre. Bardzo dobre, ponieważ dostaje więcej obrony. Okej, nic więcej chyba. O, gliniany bożek, odporności na zimno, proszę cię bardzo. Trzymaj. Co dalej? Mój Teron został przeszkolony. Teraz dwie bronie. W ogóle nic w łucznictwo nie dałem. Łucznika jakiegoś znajdziemy po drodze. Także nieczysta walka pozostała, zręczne ręce pierwszy poziom na razie, drugi sobie przy następnym awansie damy. Kamuflaż pierwszy, taki, żeby chociaż na początku mógł się skradać, chociaż troszkę. I wszystko w dwie bronie. Walka dwiema brońmi, wprawa z dwiema brońmi, jakieś podwójne uderzenia, riposty, grady ciosu, no wszystko w dwie bronie, prawda? A tutaj dałem umiejętność gadania, retoryki, sztukę przetrwania, żeby mieć tam troszeczkę odporności na naturę, ważenie trucizn oczywiście, żeby pokrywać trucizną bronię i eksperckie wyszkolenie bojowe. U Morrigan nie zmieniałem nic. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Także zapiszę to i możemy ruszać. No i tak się automatycznie tutaj zapisało, nieważne. Także musimy się dostać do Lothering, żeby się zaopatrzyć we wszystko, co się da. I wyruszamy. Oczywiście podczas takiej mapy jest szansa na randomowe, tak jak teraz, <laughs> na randomową walkę. Jest to takie wydarzenie losowe, można powiedzieć. To akurat chyba było zaprogramowane.
I dopilnujcie, żeby żołnierze zostali wyposażeni. Musimy szybko odbudować to, co straciliśmy pod Ostagarem. Są tacy, którzy chcieliby wykorzystać naszą chwilową słabość. Musimy odeprzeć ten najazd mrocznych pomiotów, ale musimy też postępować rozważnie i bez wahania.
Wasza lordowska mość, mogę coś wtrącić?
Ogłosiłeś się regentem królowej Anory i twierdzisz, że musimy się zjednoczyć pod twoim sztandarem. Ale co z utraconą pod Ostagarem armią? Twój odwrót był niezwykle fortunny.
Wszystko, co robię, robię po to, by chronić niepodległość Fereldenu. Nie uchylam się przed swymi obowiązkami wobec korony. Wy też przed nimi nie uciekniecie.
Panowie nie złożą hołdu na twoje żądanie.
Zrozumcie jedno. Nie pozwolę, by cokolwiek zagroziło krajowi ani z zewnątrz, ani od wewnątrz.
Teagan, proszę!
Wasza wysokość, twój ojciec ryzykuje wojnę domową. Gdyby Emon tu był.
Teagan, mój ojciec służy krajowi.
A czy uczynił to, co było w interesie twego męża, wasza wysokość?
A to cham. Najpierw ucieka z pola bitwy, a teraz jestem dobrym wujkiem i chcę was uratować. O, to jest kolejny mod. Zamieniłem Mabari na wilki. I Mabari teraz będą wyglądać jak wilki. Mabari wyglądały trochę dziwnie, a wilki są zawsze fajne. Niestety znalazły nas hurloki. I to hurlok alfa nawet tu jest. Dobra, także zobaczycie teraz, jak dziwnie wygląda ten atak Łotrzyka. Będzie zapierdzielał jak na dobrym koksie. No ale nieważne. Alistar, rzuć sobie buffa. Obrona tarczą? Tak, obrona tarczą. Morrigan, proszę cię o broń mrozu dla wszystkich. A ty, mój panie, masz coś do leczenia w ogóle? Chyba nic, co? No nic nam nie zostało. Mamy tylko zestaw do leczenia ran. Nieważne. Jeszcze dam na chwilę Morrigan, ponieważ tobie na pasek dam lyrium. Niedużo tego się ostało, ale jednak zawsze coś. Dobra, i ty, Teron, masz wyciąg z trupi korzenia, obrażenia od natury to może nie. Albo niech będzie stężony, jest trochę lepszy, także użyj go na swojej broni, będziesz miał podwójne. Wszyscy pyk. Będziesz miał broń mrozu i jeszcze będziesz miał stężony wyciąg, także będziesz naparzał już w ogóle jak Janusz.
Zabić je wszystkie!
Czekamy chwilę. Morrigan, proszę. Dobra, bo oni tam z psem walczą, także ty się wbijaj tam z tarczą. Najlepiej na Hurloka Alfa, tylko ja go teraz nie widzę niestety.
Tam stoi skubany. Pod tabem mamy takie podświetlenie, nie? Dobra, nieważne, niech zostanie tak jak jest, ty się tam wbijaj. Ty może obniż odporność tego Hurloka Alfa. To wtedy mój Teron, podbiegając tam i atakując go gradem ciosów, będzie mógł go ładnie zaatakować. I teraz znowu ty. Coś tu miałaś takiego fajnego. Uderzenie umysłu, tak? Myślę, że to będzie spoko. Ty zaatakuj dwiema brońmi. Panie Alistarze, użyłeś drwiny, tak? No to przywal mu tarczą. Przecież powinieneś Hurloka trzymać na sobie, także Hurlokowi przywal tarczą. Jak widzicie, jest jak na speedzie. Jakby gra była przyspieszona, ale nie jest. No tak to wygląda. Ale dzięki temu jest użyteczny. A nie jak było uprzednio. Podwójne uderzenie. A to jest tryb! Aha, to jest tryb, to ja go wrzucę sobie tutaj. Myślałem, że to jest atak zwyczajny. Podwójne uderzenie. Atakuje jednocześnie obiema brońmi, większe obrażenia, ale nie może regularnie krytów i ciosów w plecy. To dobrze, że zdjąłeś. Przejdź i wal w plecy. Proszę bardzo, kryty działają jak marzenia. Niestety Alistar tutaj ma troszkę kłopotów, także proszę cię, Morrigan, o wsparcie. Na tego Hurloka, bo on ma całe HP. To też jest tryb? Nie, dobra. Także tam tego użyj. Tego Hurloka w plecy. Daliśmy radę.
Dobrze, już dobrze.
Hurlok Alfa był pusty. Okej, to jest ten mroczny pomiot, Boże, to jest ten Mabari, teraz wilk, którego uratowaliśmy w Ostagarze. Także nic ci nie zrobił, piesku.
Chyba cię szukał. Wybrał cię. Mabari takie są. Nazywają to przypisaniem.
Czy to oznacza, że ta wyliniała bestia będzie za nami wszędzie chodzić? Po prostu wspaniale.
On wcale nie jest wyliniały.
Bardzo fajna bestia. Zawsze chciałem mieć takiego psa. Może to było przeznaczenie. Siema. Niech będzie. No nie no. No tak, moja postać nazywa się Teron, także ty będziesz Rexnar. Czemu by nie? Siema, piesku.
<laughs> Okej. Nic więcej do zebrania nie mam. Jest tutaj oczywiście coś takiego jak sympatia. Nie wiem, gdzie to mogę zobaczyć tak naprawdę. Ale nieważne. Elfi korzeń.
Lepiej teraz niż później.
Na pewno sobie kolby duży zapas załatwię. I do trucizny, i do tworzenia mikstur. Na pewno się przyda. No a my wyruszamy dalej w drogę. Do malutkiej wioski. No wczytuj, wczytuj.
Panowie, pobudka. Kolejni podróżni, którymi trzeba się zająć. Dziwna rzecz, przewodzi im elf.
Nie wyglądają jak pozostali.
Coś bandyci?
Może powinniśmy ich przepuścić.
Nonsens. Witajcie, podróżnicy.
Rozbójnicy, polujący na uciekających przed mrocznymi pomiotami, jak przypuszczam.
To było naprawdę głupie. Dajmy im lekcję.
To tak się wita nieznajomych? 10 srebrników i pozwolimy ci iść dalej.
Ha. Powinieneś posłuchać swego przyjaciela, nie jesteśmy uchodźcami.
Co wam mówiłem? Żadnych wozów. A wygląda na to, że ten jest uzbrojony.
My to obowiązuje każdego, Henriku. Właśnie dlatego nazywamy je mytem, a nie, powiedzmy, podatkiem uchodźców.
O, racja! Nawet uchodźcy muszą płacić.
Zaraz będziesz nazywał to sztyletem pod żebra. Nie zapłacę.
Nie mogę powiedzieć, by mnie to satysfakcjonowało. Wiesz, mamy tutaj pewne zasady.
Właśnie. Mamy prawo przeszukać twojego trupa. Takie to zasady.
Naprawdę chcecie walczyć z szarym strażnikiem?
Czy on powiedział, że należy do Szarej Straży? Tej, która zabiła króla?
Słyszałem, że to zdrajcy Fereldenu.
O, to skurwiel.
Teyrn Loghain wyznaczył za każdego z nich pokaźną nagrodę.
Ale czy szarzy strażnicy nie są dobrzy w tym, co robią? To znaczy, naprawdę dobrzy? Wystarczająco dobrzy, by zabić samego króla?
Masz rację, zapomnijmy o mycie. Zostawimy cię w spokoju, żebyś mógł zająć się walką z mrocznymi pomiotami i mordowaniem królów.
Za to chamstwo. Wiecie co, Szara strasznie pogardziłaby jakimś datkiem.
Co ty nie powiesz?
Oni są naprawdę dobrzy, szefie. Pamiętaj o tym.
Cóż, tak, 20 srebrników to wszystko, co dzisiaj zebraliśmy.
Dziękuję.
W takim razie bierz go i udanego pobytu w Lothering.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
Co za menda. Jeszcze głowę za nas wyznaczył, no.
No i jesteśmy.
Nagrodę.
Lothering. Widok jak z obrazka.
A, czyli w końcu zdecydowałeś się ponownie do nas dołączyć. Rzucenie się z rozpaczy na własne ostrze okazało się zbyt trudne.
Czy moje zdenerwowanie tak trudno zrozumieć? Nigdy nie straciłaś kogoś ważnego? Co byś zrobiła, gdyby umarła twoja matka?
Zanim przestałabym się śmiać, czy potem?
No dobra, przerażające.
Okej.
Zapomnij, że pytałem.
Okay. Byłeś bardzo skryty, Alistairze.
Tak, wiem. Po prostu rozmyślałem.
No, to już wiem, dlaczego trwało to tak długo.
O, rozumiem. To w tym momencie mamy odkryć zszokowani, że przez całe życie nie miałaś ani jednego przyjaciela.
Potrafię być przyjazna, kiedy tego zechcę. Niestety, gdy chodzi o inteligencję, same chęci nie wystarczą.
Tak czy owak, pomyślałem, że najpierw powinniśmy porozmawiać o tym, dokąd zamierzamy się udać.
Ach, te ich docinki są świetne po prostu. Ech. Zanim zdecydujemy, musimy dowiedzieć się więcej o tej sprawie.
Ale co do naszego ogólnego planu, decyzję powinniśmy podjąć już teraz, nieprawdaż? Uważam, że sugestia Flemeth to najlepszy pomysł. A jeśli chodzi o te traktaty, przejrzałeś je?
Jeszcze nie.
Mamy dokumenty dla trzech głównych grup. Elfów z Dali, krasnoludów z Orzammaru oraz dla kręgu Maginów. Uważam też, że najlepiej będzie, jak poprosimy o pomoc Arla Emona. Może powinniśmy odwiedzić go w pierwszej kolejności.
Ech, no to musimy ich odszukać. Albo zapytam Morrigan.
Ruszyć bezpośrednio za wrogiem. Odszukać Logena i zabić go. Wtedy będzie można spokojnie załatwić tę sprawę z traktatami.
Tak, na pewno się tego nie spodziewa. Wcale nie ma przewagi doświadczenia i armii na swoich usługach.
Zapytano mnie o zdanie, więc je wyraziłam. Jeżeli chcesz wymyślać powody, dla których czegoś nie da się zrealizować, będziemy tu stać, aż dopadną nas pomioty.
Dobra, jestem gotów do drogi.
Dobrze. Ruszymy do wioski, gdy tylko będziesz gotów.
Okej. Jednak Morrigan plan był słaby, <laughs> bardzo słaby. Także dzięki za oglądanie. Ja wiem, że ten odcinek to były technikalia modów i tak dalej, co ja tutaj dodałem. Ale zakończymy w Lothering i w następnym odcinku będziemy już szukać tego, czego nam potrzeba. Zbierzemy sobie jakieś fajne zioła do miksturek, kupimy osprzęt, sprzedamy osprzęt i ruszymy szukać Arla Emona. Także trzymajcie się, na razie, do następnego.